Witam Was, moi drodzy seniorzy. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. I chciałabym Was dzisiaj zaprosić, żebyśmy znowu coś wykonali, żebyśmy mogli wystroić na święta nasze mieszkanie. Przygotowałam do dzisiejszych zajęć filc, patyczki po szaszłykach. Oczywiście będzie nam potrzebny klej Wiko, ostre nożyczki i jakiś ołówek i marker. Moi drodzy, chciałam Wam zaproponować dzisiaj takie szaszłykowe ozdoby do kwiatków. Ja tu wykonałam gwiazdkę, wykonałam renifera, wykonałam choinkę i domki. Moi drodzy, może razem wspólnie wykonamy sobie renifera. Żeby zrobić renifera, w pierwszej kolejności rysujemy sobie kształt głowy. Moi drodzy, kształtem głowy jest gruszka i do gruszki dorabiamy tylko uszka. Jeżeli narysujemy, wycinamy, mamy kształt głowy. Jeżeli chodzi o renifera, oczywiście musi mieć mordkę. Mordkę ma białą. Dajemy biały kolor mordki. Później wycinamy sobie czerwony nos, za chwilę będzie. Jeżeli ma być renifer, to mamy również rogi. W tym oto momencie mamy szablon renifera. Żeby go wykonać, odrysowujemy na naszym filcu poszczególne elementy. Czerwony odrysowujemy nos. Tak. Oczywiście dbając o to, żeby wszystko odrysowywać jak najbliżej brzegu, żeby jak najmniej filcu zużyć, bo zostanie nam więcej i będzie nam potrzebne na kolejne zajęcia. Mamy nos, odkładamy nos. Później, moi drodzy, nie mam niestety brązowego, a tak wymyśliłam, że renifer może być bordowy. Poszukamy bordowego, odrysowujemy głowę renifera. O, tutaj będzie dobrze. Mamy głowę. Odkładamy na bok. Mamy głowę. Mamy już głowę. Teraz z białego papieru element buzi rysujemy.
Kiedy jest gotowe, odkładamy. Mamy już trzy kawałki odrysowane. Teraz trzeba by było narysować rogi. No, muszę Państwu powiedzieć, najgorzej z rogami, bo czarnym markerem na czarnym będzie nam trudno. Ale postaramy się. I jak będziemy patrzeć pod światło, będziemy widzieli, gdzie jest narysowany kształt rogu. Tak, jest jeden róg i drugi róg. Odrysowujemy. Proszę Państwa, wycinamy, żeby nam się kawałki nie pogubiły. Wycinamy sobie. Tak, mamy jeden róg. To samo robimy z drugim rogiem. Patrzymy pod światło, żeby widać było, gdzie narysowaliśmy szablon. Mamy drugi róg. Kolejno akurat mam nos koło siebie, także wycinam nosek czerwony. Wycinamy głowę z uszami.
I białą buzię. Proszę Państwa, kiedy wytniemy już buzię, podstawowe elementy do renifera będziemy mieli, także przykleimy sobie, a potem następnie będziemy go dokańczać. Proszę Państwa, ja będę kleiła klejem na gorąco, ale spokojnie możecie w domu nakleić sobie, pokleić wikolem. Też klej wikol klei, ale wymaga po prostu czasu w domu. Ten czas będziecie mieli, także możecie kleić wikolem. Tak, mamy już buzię. Kleimy nos. Przyklejamy rogi. Najpierw jeden róg i to samo robimy z drugim rogiem. Mamy rogi. Proszę Państwa, co to byłby za renifer, gdyby oczywiście nie miał oczu. Wycinając oczy, składam sobie prostokąt na pół, żeby obydwa oczka były takie same. Na pół i wycinam. Tak.
Otwieram, oglądam, jeżeli jest mało kształtne nasze oko, poprawiam troszeczkę i przyklejam. Proszę Państwa, żeby było kompletne nasze oczko, jeszcze oczywiście wycinamy z czarnego koloru mniejsze kuleczki w środku. Proszę się nie martwić, filc nie tak dobrze się obcina jak papier, także można zawsze poprawić. I przyklejamy. Proszę Państwa, mamy oczy. Rysujemy markerem mu buzię. Niech nasz renifer będzie uśmiechnięty. Tak, poprawiamy. Żeby ozdobić uszy, możemy mu środki uszu zrobić jaśniejsze. Przyklejamy.
I w ten sposób drugie uszko robimy i przyklejamy. Skoro jest to nasz renifer świąteczny, ozdobimy go świątecznymi gałązkami. Mogą być dłuższe, krótsze, według waszej inwencji twórczej. Robimy kolejne kuleczki z głogu czerwonego i przyklejamy. I jeszcze ostatnią kuleczkę.
I przyklejamy. Proszę Państwa, mamy renifera wykonanego. Za chwileczkę przykleimy do renifera patyczek. Proszę Państwa, skoro jest renifer, zabieramy patyczek. Najpierw wylewamy sobie klej i kleimy patyczek. Później ucinamy sobie prostokącik. Ja akurat ucięłam brązowego czy bordowego koloru. Jeszcze dokładam kleju i prostokącikiem przyklejam patyk. Przytrzymujemy i za chwileczkę będzie gotowy. Obieramy resztki kleju i takiego oto renifera możemy spokojnie sobie wbić do kwiatuszka i będzie fajną ozdobą na święta. Proszę Państwa, to jest renifer. Ja zapraszam, żebyście Państwo w domu sobie wykonali inne ozdoby. Bardzo łatwe są domki, łatwa jest choinka, fajna jest gwiazdka dwukolorowa. Możecie przykleić na, na choinkę, na gwiazdkę możecie ozdoby typu stare koraliki jakieś, które mamy. Także na pewno będzie to fajna ozdoba i na pewno świetnie to wykonacie. Dziękuję bardzo.